Wielu Polaków ma problemy ze wzrokiem. Wizyty u okulistów i operacje mogą być bardzo drogie. Jak się okazuje, coraz popularniejsza staje się metoda leczenia wzroku z użyciem substancji aktywnych zawartych w roślinach i ziołach. Po raz kolejny matka natura przychodzi nam na pomoc, gdy zawodzi nas nasze ciało. Jeśli masz problemy ze wzrokiem, to obejrzyj ten film od początku do końca, ponieważ może się okazać, że produkty opisane w tym filmie mogą znacznie przyczynić się do poprawy Twojego wzroku i Twój odwieczny problem zostanie rozwiązany. Wydaje mi się, że warto poświęcić kilka minut na to, aby rozwiązać tak trapiący problem. Zaczynajmy. Spędzanie dużej ilości czasu przed telewizorem, palenie papierosów, różnego rodzaju choroby i leki mogą wraz z wiekiem wpłynąć na znaczne pogorszenie kondycji naszego wzroku. Obecnie w Polsce ponad 10 milionów osób używa okularów, a co drugi Polak ma kłopoty ze wzrokiem. Aby pomóc naszym oczom, poza zredukowaniem wymienionych wyżej nawyków, warto pamiętać o odpowiedniej diecie dla wzroku. Każdy organ, by odpowiednio funkcjonował, potrzebuje wielu składników odżywczych, które wpływają na jego kondycję. Ponadto oczy trzeba dobrze odżywić, aby służyły nam przez długie lata. Poniżej znajdziesz składniki odżywcze, które przyczynią się do lepszego funkcjonowania Twojego wzroku. Po pierwsze, witamina A. Jest ona niezbędna dla oczu, a jej niedostateczna ilość może prowadzić do zaburzeń widzenia o zmierzchu, czyli tzw. kurzej ślepoty, szczególnie niebezpiecznej dla kierowców. Jeżeli znaczne niedobory witaminy A utrzymują się przez dość długi okres czasu, to może dojść nawet do całkowitej utraty wzroku. Witamina A zmniejsza ryzyko zwyrodnienia plamki żółtej oka nawet o 50%, a także zwiększa produkcję ochronnego śluzu, który nawilża oko. Aby zapewnić organizmowi odpowiednią jej dawkę, nie trzeba stosować suplementów, ale przede wszystkim zadbać o urozmaicenie diety. Źródłem witaminy A są zarówno produkty roślinne, jak i zwierzęce. Najbezpieczniejsza dla nas prowitamina A występuje w warzywach i owocach. Najbogatsze w beta-karoten są marchew, szczaw, szpinak, papryka czerwona, por, pomidor, dynia, mango, melon, cykoria, brokuły i szparagi. Witaminy z grupy B. Witaminy z grupy B wspomagają pracę układu wzrokowego, łagodzą objawy zmęczenia oczu i poprawiają ostrość wzroku.
Wśród nich na szczególną uwagę zasługuje witamina B. Jej niedobór powoduje zaburzenia widzenia. Ważna jest także ryboflawina, tzw. witamina B2, której zbyt mała ilość w organizmie jest przyczyną obniżenia jakości widzenia i łzawienia oczu. Dobrym źródłem witaminy B1 i B2 są nasiona słonecznika, ryż, ciemne pieczywo, kasze, ryby, warzywa i owoce. W witaminę B głównie bogate są jaja, pieczarki, twarogi, sery oraz różnego rodzaju pestki i nasiona. Ostatnią ważną witaminą dla naszych oczu jest luteina i zeaksantyna. To związki należące do karotenoidów, które zapobiegają uszkodzeniom wzroku. Znajdziesz je w kukurydzy, szpinaku, zielonym groszku i żółtkach jaj. Jeśli spodobała Ci się tematyka tego filmu i chcesz dowiedzieć się więcej na temat tego, jak utrzymać swój organizm w zdrowiu, to zasubskrybuj mój kanał Domowe Sposoby na Zdrowie. Dziękuję.